Je suis de celles qui se donnent, je ne sais pas pourquoi.
W tym pojedynku nie ma miękkiej gry. Przemek wynajął nawet projektantkę, która za garść łakoci obiecała przygotować kilka koncepcji.
Vous aurez, vous m'embrassez.
Rysunki gotowe, ale tata musi co nieco z córką jeszcze przedyskutować.
Widzisz to auto?
Mhm.
Ty chcesz mi wmówić, że ono w różowym <laughs> będzie dobrze wyglądało, przepraszam.
Tak.
Ja rozumiem trochę tego błękitu. To zielone to jeszcze ci powiem szczerze, jak mogę, chociaż też te pastele są takie trochę nie, nie teges, no ale nie powiesz mi, że tak ma być?
Tak ma być.
Ty chcesz swojego biednego, styranego życiem ojca wsadzić do różowego samochodu?
Tak.
Każdy ma się ze mnie śmiać?
Nie.
To jak ma się ze mnie...
Ma być różowy samochód.
<laughs> Ale jak będzie różowy, córka, to ja po prostu będę śmiesznie wyglądał w nim.
Ma być różowy.
Dzięki. Wiesz co, a możemy pogadać o tym? Ja ci pokażę przy samochodzie, co może być różowe, co możemy użyć, jakich kolorów, a jaki jest mój pomysł, co?
Tak.
Chodź, pokażę ci przy aucie, jaki ja mam pomysł. To trzeba usiąść i przegadać, bo ja jednak tego różowego nie kupuję. Skąd ty w ogóle wzięłaś pomysł na tak walnięte kolory, co?
<laughs> Stąd.
<laughs> Ja mam cię zagryźć. Co to jest, jednorożec?
No.
I co, ja mam <laughs> jednorożca zbudować z samochodu?
Tak.
To wiesz co, to ja mam jakąś tam propozycję może trochę inną niż ta kolorystyka. Co byś powiedziała, gdyby samochód, mówimy teraz o samochodzie, tak?
Tak.
Żeby była biała perła, biały perłowy samochód. A te kolory sobie zostawimy na kilka innych rzeczy.
Tak.
Co ty na to? Zobacz.
Mhm.
W jakim kolorze ma być rama?
W różowym.
Te takie pręty tutaj, ten most i tak dalej. W którym kolorze?
Fioletowym.
W fioletowym, dobrze. Jak będzie klatka taka bezpieczeństwa, jak w tym naszym białym gaziku, to jak, w jakim ma być kolorze?
Mhm. W, w, w tym niebieskim.
W tym seledynie?
Tak, w seledyno.
Czyli rozumiem, że tak naprawdę ma być biała perła?
Mhm.
Może być, tak? I dodatki we wszystkich kolorach z tego próbnika kolorów, <laughs> tak?
Tak.
Negocjacje z artystami nigdy nie są łatwe. Przemkowi udało się jednak wywalczyć odrobinę godności. Ten jednorożec przyda się jako próbnik kolorów dla lakiernika. Na razie Przemek jedzie do fachowca, który, choć jeszcze tego nie wie, wykona konstrukcję seledynową, a dokładniej klatkę bezpieczeństwa.
Komandorka.
Furta czterodrzwiowa, więc trochę inne wyzwanie niż mój pierwszy gazik. Chodzi o to, żeby wyspawać tutaj klatkę z jednym bardzo ważnym założeniem, czterofotelową.
Czterofotelowa.
Tak, mamy cztery osoby w gazik, po to są trzy, cztery drzwi, żeby były cztery osoby w środku.
No dobra, czyli klatka będzie raczej taka dla bezpieczeństwa niż
No tak, no bezpieczne to tak. Jaka to będzie rura w ogóle?
bezszwowa.
No.
czterdzieści pięć ze ścianką dwa i pół.
Milimetra?
Tak?
To jakbyśmy podeszli do tego gazika, ja ci pokażę, jakie elementy chciałbym powtórzyć, bo wiem, że to jest bardzo dobrze tam zrobione, dobra?
Dobra, nie ma problemu.
No to chodź.
Ten krzyż, żeby był tak jak tu, tak zwana <laughs> forma rekreacyjna, troszkę niżej. To nie jest, wiesz, super rajdowe, że to musimy zabudować, wiesz, całą strukturę kierowcy, pasażera.
Będzie łatwiej wsiadać.
A nie ukrywam, że wygoda <laughs> dla mnie jest istotna. Ile myślisz czasu ten pierwszy etap, czyli zrobienie tej pierwszej części klatki bez foteli jeszcze?
Myślę około siedmiu dni i po nim się ogarnąć.
Powodzonka. <laughs> Dzięki bardzo.
Dzięki.